Ah, fresh meat.
Event Horizon wędruje na mały ekran. Jak podaje portal Variety, Amazon we współpracy z Paramount T V szykuje serialowy remake na podstawie horroru science fiction Event Horizon z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w reżyserii Paula W S Andersona. Producentem wykonawczym oraz reżyserem serialowej odsłony będzie Adam Wingard, znany z wyreżyserowania między innymi The Guest z dwa tysiące czternastego roku. Do produkcji zaangażowano również Lloyda Levin oraz Larry'ego Gordona, osoby związane z oryginałem. Nick Frost i Simon Pegg kolejny raz wystąpią w duecie. Produkcja przygotowana będzie dla Amazon Prime Video. Serial z gatunku horror-komedia będzie nosić nazwę Truth Seekers. Aktorzy Frost i Pegg wcielą się w Gusa i Dave'a. Połączą siły, aby odkryć i sfilmować zjawiska paranormalne w całej Wielkiej Brytanii. Stawią czoła nawiedzonym kościołom, podziemnym bunkrom i opuszczonym szpitalom, używając szeregu domowych gadżetów wykrywających duchy. Swoimi przygodami podzielą się na kanale internetowym. Ich nadprzyrodzone doświadczenia staną się przerażające, a nawet śmiertelnie niebezpieczne, gdy para zacznie odkrywać spisek, który mógłby zagrozić całej ludzkości. Na stację Nickelodeon wraca Are You Afraid of the Dark? Za produkcję odpowiada studio Ace Entertainment. Serial jest napisany przez Ben Davida Grabińskiego. Reżyserią zajął się Dean Israelite. Nowa seria nadejdzie w październiku. Póki co możemy cieszyć się zwiastunem. Pojawiły się nowe trailery do Bliss na platformach V O D od dwudziestego siódmego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Haunt. Premiera trzynastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nightshift. Dokładna data nie jest znana, premiera przed końcem tego roku. Mary. Premiera kinowa i cyfrowa jedenastego października. To wszystko na dziś. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał i dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Czy pamiętacie serię Are You Afraid of the Dark z lat dziewięćdziesiątych? I czy lubicie filmy z Frostem i Peggiem? To wszystko na dziś. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się mrocznie.